Halo, halo, cześć, siemano, jestem oczywiście KusarzPL, witam was w kolejnym odcinku z naszej tutaj serii The Escapist. Słuchajcie, a w dzisiejszym odcinku będziemy starali się przygotować w końcu naszą ucieczkę, której nam się nie udało w dalszym ciągu zrobić. Zrobimy sobie oczywiście nasze tu... Nie, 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 dawno nie grałem w tą grę w ogóle. Nie chcę wczytać gry, ja chcę sobie zrobić obcążki liche, okej. Pięknie. I idziemy szybko na poranny apel. Ale dziwnie grać tą grę, jak tak się nią długo nie grało. MD i gruby, okej. Nie masz nic ciekawego, nie masz nic ciekawego, prysznice spoko. Ja lecę od razu przeszukać cele, bo chcę dzisiaj w tej nocy, słuchajcie, uciec. Znaczy, uciec może nie, ale przygotować może ucieczkę, chociaż tyle. Folia, folia, folia. Worek na kontrabandę nie potrzebuję, mam worek na kontrabandę zrobiony już. Zobaczymy, co tu jeszcze nam się trafi. Ram pam pam, ram pam pam. Nic ciekawego. Talk kosmetyczny, czekolada w sumie spoko, mogę wziąć. Mamy nasz tutaj klucz. I nie masz nic ciekawego, ok. I teraz tak, ja bym te widelce sobie musiał wyrzucić, bo ich też nie potrzebuję. Będę musiał sobie zrobić bednami, słuchajcie, przy okazji. O Jezu, strasznie dziwną czułość myszki mam i nie mogę sobie trafić. Dwie poduszki, jedna kołdra, tak? Tak. Pyk. Mam manekin zrobiony. Pyk. No i te widelce sobie po prostu wywal, no bo ich nie potrzebuję. Okej, okej, okej. Czy ja miałem na śniadaniu odwrócić uwagę? Nie, na ćwiczeniach miałem odwrócić uwagę, okej. MD, co ty masz? Nic ciekawego. Stefan, co ty masz? Nic ciekawego. Ja lecę, słuchajcie, szybko do mojej normy robotniczej, żeby sobie robotę... Aha. Żeby sobie robotę wykonać, tak. Ale strasznie to dawno w tą grę nie grałem, Jezus Maria. Z tydzień myślę, że był, albo nawet dwa. Więc strasznie dziwnie wrócić. Dobra. Praca w warsztacie blacharskim, spoko. Okej, damy sobie to za jedno. Okej, 6. I jeszcze tylko jedna dostawa. I mamy, słuchajcie, normę robotniczą wykonaną.
Pięknie. I w dzisiejszym, słuchajcie, odcinku będę próbował się przekopać tutaj, tutaj dokładnie, po czym przewalić mury, co nie? Ciekawe, czy mi się to uda, słuchajcie. Fake fence niby można zrobić, nie? Chociaż czy ja fake fence potrzebuję, słuchajcie? Nie, w sumie nie, nie potrzebuję chyba fake fence'a. O Jezu, nie moja cela. A, w sumie te cele i tak mogę sobie przeszukać, bo potrzebuję taśmę jeszcze, słuchajcie. Potrzebuję taśmę, żeby sobie zrobić lepsze obcążki, co nie? Nic ciekawego. Chociaż gdybym zrobił czekoladę i tam po prostu wszedł kluczem, to nie jest głupi pomysł, nie? Zapalniczkę masz, zajebiście. Mamy gorącą czekoladę. A gdybym zrobił na przykład dwie gorące czekolady, to ciekawe, gdybym ogłuszył dwóch od razu, słuchajcie. Tylko że nie będę miał chyba tyle kubków ani zapalniczek. Nie, bo z tego więzienia tu za długo uciekam, słuchajcie. Jest piąty dzień. To jest dramat. Nic ciekawego. Na popołudniową apelu ich ogłuszyć? Może lepiej nie, może lepiej ogłuszyć ich, jak ich nie będzie. Tu jeszcze mam ścianę tam do rozbicia. No mówię, straciłem dużo itemów i będę musiał je teraz odzyskać. No, nie ma nic ciekawego. Jakby był jeszcze kubek, słuchajcie, to by było super. No to mam, co nie? Potrzebuję teraz tylko kubek znaleźć. Ale raczej tego kubka nikt nie będzie miał. Mamy popołudniowy apel. Nic ciekawego. W sumie możemy się pobawić. Mamy 58, może nam braknąć ewentualnie, no ale dobra. Pyk, pyk. Pyk. Pyk, dobra. I teraz tak, ogłuszamy, słuchajcie, dwóch strażników. Fioletowy klucz, ok. Złoty klucz. Czyli pan Cameron. Pan Cameron będzie miał, ok. Pan Cameron ma czerwony klucz, słuchajcie. Robimy to. Dobra, teraz tak. To sobie wywalamy, słuchajcie. Bierzemy sobie Niezła próba, KusarzPL, nocne patrole zauważyły, że twoja cela jest pusta, więc wezwałem chłopaków, żeby wykurzyli cię z kryjówki. Super. O kurde. Okej, teraz zrobimy tak. Musimy mieć kit. A nie mamy kitu, więc bierzemy sobie teraz tak. O nie, nie ma talku. Holy shit. O, taśma. Spoko, spoko. Pilnik. Ja potrzebuję pastu do zębów szybko. Jest, dobra, pyk. Pyk i pyk, okej. I teraz pana Camerona, pana Camerona. Nie! Kurde, tak blisko, tak daleko, a tak blisko. Ja muszę zobaczyć, czy on ma czerwony klucz, słuchajcie. Pyk. Bierzemy to, bierzemy sobie, to sobie odkładamy od razu, bierzemy to, to i to, ok. Teraz tak. Ok, teraz musi być szybka akcja, pyk. Ogłuszyłem złego. No nie. Kurde, to jest tak blisko, słuchajcie. O, fuck. Ech. Dobra. Teraz szybko, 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 szybko. Użyteczność klucz. Czyli on też nie ma czerwonego klucza, słuchajcie. Ciekawe. Dobra, wiecie co? Nie będę się z wami bił, bo mi szkoda czasu. Tylko po prostu będę robił swoje, co nie? Pyk, pyk, pyk. Pyk. To sobie wywalam od razu i przeszukuję sobie cele, słuchajcie. Nic ciekawego.
Taśma klejąca, spoko. Magazyn, spoko. Jakby tak jeszcze dwie taśmy znaleźć, słuchajcie, to by było zajebiście. Dobra, idziemy sobie na apel. KusarzPL i Bizonek. No i oczywiście ja muszę mieć przeszukiwaną celę, no bo jak żeby inaczej. Śniadanie, spoko. Zdążę te cele przeszukać jeszcze szybko? Drewno, masz kubek. Nie chcę mi się strażników już usypiać, więc z tego pomysłu zrezygnuję. Okej, nic ciekawego. Nic ciekawego. Czy ja mam coś nielegalnego? No nie, mam wszystko legalne. A czekajcie, muszę sprawdzić sobie jedną rzecz jeszcze. Ta, to ma 4%. To wiecie co? Zaryzykujemy, zrobimy sobie tutaj plakat, słuchajcie. Dobra. Pyk. A tak. Mogę sobie jakiegoś strażnika ogłuszyć w sumie. Czemu by nie? Ożeż ty w mordę. Dawaj, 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 dawaj. Nie! Kurwa! Oh fuck! Ej! No nie! Ej, słuchajcie, tak blisko było. Pyk. I teraz tak, robimy coś takiego, coś takiego. Coś takiego. Dobra. Pan Shelby. Pan Lucas. On miał na K coś jakieś. Pan Martin nie. Kurde ty, ale było blisko. Jakby nie wstał tak szybko, to może by się udało. A teraz jestem przygotowany na taką ewentualność, więc pan Martin nie. Pan Keno jest. Chodź tu. Dobra. Mamy to, słuchajcie, mamy to, mamy to, mamy to.
Teraz potrzebuję tak, zapalniczkę i grzebień, słuchajcie. Będzie dobrze. Uciekamy, słuchajcie, z tego więzienia w końcu. Potrzebuję tylko teraz znaleźć tak. Potrzebuję znaleźć sobie taśmę, pilniki, żeby sobie ulepszyć obcążki. I będzie dobrze. Chyba że fake ścianę czy coś zrobić. No, możemy spróbować. Jak mnie teraz pobiją, to nawet się nic nie stanie, nawet się nie zdenerwuję, bo nie będę miał o co, bo mamy fajne itemy już zdobyte, więc jest git. Dobra. Jeszcze. Musi być gdzieś taśma i pilnik, musi być. Kurde. Przypadkowo zdobyłem czerwony klucz, słuchajcie, naprawdę, no to jest piękne. Nie masz nic ciekawego. Nic ciekawego. Kurde, teraz takie itemy się zrobiły straszne, że to jest dramat. No, jestem na hita, zapomniałem. Ej, masz zapalniczkę, o, daj. Dzięki. To teraz tak, lecę sobie odłożyć moje itemy i będę mógł sobie zrobić, słuchajcie, w końcu klucz. Tego nie potrzebuję. Pyk, dobra. Let's go do naszej normy robotniczej. Bardziej się zdenerwujcie na mnie. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Halo. Dobra. Pyk, pyk. Ok, mamy 65 dolarów, więc teraz będziemy musieli zrobić tak. Dostać się tutaj. A ja się nie przekopię tutaj pod tym murem? Bo ja bym wolał się przekopać tędy, co nie? I chyba tak zrobimy. Wyłączę generator i tylko muszę mieć mocne obcążki, bo bez mocnych obcążków to ja tego nie zrobię. To nie, to dzisiaj nie robimy nic, słuchajcie. Dzisiaj musimy tylko zdobyć pilnik i taśmę jeszcze. I pasowałoby zdobyć też klej jeszcze jeden, fuck. Kurde. Ciężko.
Ciężko, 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 ciężko. Nie ma nic ciekawego. Masz pilnik, masz. Wezmę, wezmę, bo on się przyda. Ten pilnik się przyda, słuchajcie. Ten pilnik będzie naszym wybawieniem, jakby nie patrzeć. Dobra. Prysznice, spoko. A już mam dużo usług. Nie. Nie. Kto ma przeszukiwaną celę? Kto, kto, kto? Gruby Krzyś, okej. Ale tu nic nie ma. Kurde, tu nic nie ma. Ajajaj. Się robiło z grzebienia chyba? Pamiętam. Nie pamiętam, nie pamiętam. Nie. Dobra, let's go, zrobimy sobie klucz od razu. Płynny plastik. 20 więcej intelektu, ok. W takim razie, słuchajcie, lecimy. Tego nie potrzebuję w ogóle już. Więc sobie to wywalę. Dobra, let's go. 20 więcej, dobra. Potrzebuję 80, żeby klucz zrobić, ok. Fajnie wiedzieć. Kurde, ale powiem wam, że fajnie, że się udało ten klucz zdobyć, co nie? No bo ten klucz mi dużo ułatwi. Na pewno ucieczkę mi przyspieszy, więc w tym odcinku nie uciekniemy, ale uciekniemy w przyszłym. Chociaż jakbym... Nie, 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 nie. Nie mogę uciekać w tym odcinku, bo nie mam pilników ani taśmy. A co z tego, że będę miał sam klucz, jak nie będę mógł przeciąć sobie, wiecie. Nie będę mógł sobie przeciąć siatki. Tak. O kurde. Dobra, jeszcze tak dwa sobie weźmiemy. Let's go. Dobra. Masz gwoździe. Dobra, ale chcę szybko sobie zrobić itemek.
Pyk. Pyk, pyk. Mamy plastik, personal klucz, spoko. Potrzebuję teraz tylko jeszcze taśmę sobie znaleźć. Licho obcążki, no właśnie. Taśmy będę dużo potrzebował, słuchajcie. Masz pilnik za 50, za drogo. Nie masz też nic ciekawego. Czy ja w kolacji miałem? Nie, w prysznicach i na ćwiczeniach zrobić ten, zwrócenie uwagi. Rydel, nie. Dzięki. Zabraliśmy tylko 4 dolary, okej. Halo, wstawaj. Czas na ćwiczenia, okej. Potrzebuję tak, dwie taśmy i dwa pilniki. To dwa pilniki mam. Potrzebuję, nie, jeden pilnik mam, kurde. Potrzebuję pilnik i potrzebuję dwie taśmy. O kurde, Nie masz nic ciekawego, mordo. Nic ciekawego. Nic wam się nie zmieniło, nie macie nic ciekawego. Okej. I teraz bym mógł kupić ten pilnik, co nie? Ale nie wiem, czy nie lepiej poczekać z tym do jutra. To dawaj to. Prysznica, dobra. Prysznicę i muszę, uwaga, i muszę dla Bizonka znaleźć tę szczoteczkę zębów, okej. Nie wierzę w to, on ma teraz tą taśmę. Beczka penarium, beczka penarium, szybko, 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 szybko. Pyk, dobra, let's go. Let's go. Dawaj, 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 dawaj. 26. Co ci mogę dać? Nic ciekawego nie masz, okej. A mamy taśmę, słuchajcie, możemy sobie już teraz zrobić ten. Lepsze obcążki, więc sobie to zrobimy. Super call, dzięki ci bardzo. Mamy pięknie, mamy lekkie kombinerki. No i dobra.
Laga, okej. On ma na dole cele, okej. To sobie zobaczymy, będą przynajmniej easy pieniążki zarobione, nie? Gruby, Kacper, MD, Laga tu jest. Laga, czy ty masz latarkę? Nie masz, no to dziękuję bardzo. <sighs> Co by tu zrobić jeszcze, słuchajcie? Dawaj, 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 dawaj. Nie, nie umiem przedbakować tych skrzynek, słuchajcie, nie potrafię. Możemy sobie zrobić od razu też manekin, żeby sobie był. I na innej myszce teraz operuję, więc mi jest strasznie wygodnie. No i też się trochę odzwyczaiłem od takiego małego ekranu gry, <laughs> jakby nie patrzeć. Dobra. Ale mamy czerwony klucz, słuchajcie, i to jest mega fajne, bo już ten czerwony klucz jest. Uuu, ktoś coś. Zapalniczka nie chcę. Laga, ty masz... Masz taśmę. Za 31. Jak to jest możliwe? Halo Laga, halo Laga. O kurwa. Żem dojebał. 27. Jeszcze coś, jeszcze coś, jeszcze coś muszę dać, coś muszę dać. Szybko, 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 szybko. To, no nie wiem. Jak była beczka penalem, to może by mu zaskoczyło te 3 dolary, słuchajcie. Ajajajajaj. Kolejna taśma, słuchajcie. O nie. Halo Laga. Nie. A nie, nic się nie stało. Nie, straciłem dolary tylko, fuck. Straciłem moje pieniądze. 23. 20 jest. Udało się. Mamy taśmę. Poranny apel, spoko. Nie. Nie. Dzięki, Laga, słuchaj, uratowałeś życie, naprawdę. Wow. Spuściłeś mi 3 dolary cenę, nie?
Zajebiście, uff. Prysznica spoko. Dawaj, dawaj, dawaj. Mam 0, 6, 0, 0. Spoko. Nie mam przeszukiwanej celi? Chyba nie mam. Okej, ulepszę sobie od razu. Mam mocne kombinerki, więc teraz potrzebuję tylko sobie znaleźć... Nie. Potrzebuję teraz tylko sobie znaleźć, wiecie, taśmę, żeby sobie zrobić plakat i tyle. Także ja wam dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to strzelcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, strzelcie i elo elo.